Wolności nie można tylko posiadać, ale trzeba ją stale zdobywać, tworzyć. Może być ona użyta dobrze lub źle, na służbę dobra prawdziwego lub pozornego, mówił papież Jan Paweł drugi. Jeśli przestaniemy wolność zdobywać i tworzyć, przerodzi się w samowolę, a potem w niewolę. Znamy to, ale powtarzać już nie chcemy. Ekspres Plus, Rafał Patyra. Z dumą zaczynamy.
Polacy z całego kraju zjechali do stolicy na Marsz Niepodległości. To już tradycyjna manifestacja patriotyzmu. W pierwszych szeregach kluby Gazety Polskiej. sto dwadzieścia trzy lata Polska była wymazana z mapy Europy, ale nie zapomnieliśmy o wierze, kulturze i języku. Wielka szansa na odzyskanie niepodległości pojawiła się, gdy zaborcy Rosja, Niemcy i Austro-Węgry zaczęli walczyć między sobą. W Ekspresie Plus także pożar w dwóch pociągach w Poznaniu. Jadący kibice zostali ewakuowani. Policja nie wyklucza, że zostały rzucone race. Sprawę bada Komisja Kolejowa. Ta słynna na całym świecie zabawka logiczna obchodzi w tym roku pięćdziesiąt lat. Powiemy, ile jest możliwych ułożeń kostki Rubika.
Po stu dwudziestu trzech latach zaborów odrodziła się wolna i niepodległa Polska. Takie wydarzenie trzeba świętować. Dlatego Marsz Niepodległości w Warszawie znów zgromadził na trasie kilkaset tysięcy gorących patriotów. Oddali hołd wolnej i niepodległej Polsce, a także tym, którzy o tę wolność walczyli.
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Jesteśmy Polakami.
Zawsze chcieliśmy być na tym marszu.
Żeby Polska była Polską.
Polska odzyskała niepodległość ponad sto lat temu i chcemy, żeby Polska dalej była niepodległa.
Donald Tusk i inni nie wiedzą, co znaczy słowo niepodległość.
Republika! Nasze media! Republika!
Obowiązkowo trzeba być, jak dla każdego Polaka przystało.
My jesteśmy patriotami, co roku staramy się przyjeżdżać.
W listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, po stu dwudziestu trzech latach, Polska wróciła na polityczną mapę Europy. jedenasty dzień listopada to symbol tamtych wydarzeń. Tego dnia, sto sześć lat temu, Rada Regencyjna przekazała pełnię władzy wojskowej Józefowi Piłsudskiemu.
Szansa na niepodległość Polski pojawiła się wraz z wybuchem pierwszej wojny światowej i walki między zaborcami Rosją, Niemcami i Austro-Węgrami. Mimo represji, krwawo tłumionych powstań i prób wymazania polskości, przez lata niewoli Polacy kultywowali wiarę, kulturę i język.
Pięć pokoleń było wychowywanych w atmosferze takiego poświęcenia dla ojczyzny, a największą świętością była walka o niepodległość.
Przygotowywano się także militarnie. W tysiąc dziewięćset ósmym roku Józef Piłsudski ze współpracownikami założył we Lwowie Związek Walki Czynnej. W Galicji powstały organizacje paramilitarne szkolące polską młodzież do walki o niepodległość. W tysiąc dziewięćset czternastym roku powstały Legiony Polskie, które przez swą walkę manifestowały światu swoje prawa do własnego państwa. We Francji o polską sprawę zabiegał Roman Dmowski. W Stanach Zjednoczonych swoje kontakty i dużą popularność wykorzystywał Ignacy Jan Paderewski. Dzięki takiemu poświęceniu i wylanej krwi wielu pokoleń dziś możemy świętować w wolnej Polsce.
O niepodległość warto zabiegać na wszelkie sposoby, także bieganiem. Dla tysięcy biegaczy jedenastego listopada to okazja do manifestowania miłości do ojczyzny na trasie. Największy bieg niepodległości organizuje oczywiście Warszawa, ale zabiegi, by jej dorównać, podejmowane są także w innych miejscach. Kilka odwiedzimy już teraz biegusiem.
Dla wielu biegaczy udział w warszawskim Biegu Niepodległości to obowiązkowy punkt w kalendarzu. Najpierw odśpiewali hymn, a potem ruszyli. Ulicami Białegostoku Marsz Niepodległości podążał w rytm pieśni patriotycznych. Na czele Podlaska chorągiew husarska, a zaraz za nią rekonstruktorzy i kibice Jagiellonii, którzy szli w szpalerze z pochodniami. W Zakopanem obchody Narodowego Święta Niepodległości zawsze miały swój unikalny charakter. Nie inaczej jest i w tym roku. Dla tych, co lubią aktywność fizyczną, zorganizowano szesnasty Zakopiański Bieg Niepodległościowy.
Jest to dla nas bardzo ważne święto, bo <laughs> odzyskaliśmy wtedy niepodległość.
Tak, jesteśmy patriotkami i bardzo cieszy nas to, że jesteśmy niepodlegli.
Dlatego też zdecydowałyśmy się pomóc tutaj w wolontariacie.
Uroczystości sto szóstej rocznicy odzyskania niepodległości nie tylko są okazją do wspólnego uczczenia historycznego momentu, ale także momentem do wzmocnienia więzi społecznych i dzielenia się dumą narodową. To czas, który warto przeżyć razem.
Ruszyły policyjne oględziny spalonych wagonów kolejowych. Przypominamy, w czasie postoju pociągów na stacji Górczyn w Poznaniu doszło do pożaru wagonu towarowego. Od niego zapalił się wagon osobowy, którym podróżowali kibice. Według policji przyczyną wzniecenia ognia były rzucone race.
Trwa śledztwo i szacowanie strat. Sytuacja była bardzo groźna. W czasie transportu kibiców Legii Warszawa na mecz specjalnym pociągiem na stacji Poznań-Górczyn doszło do pożaru. Według policji za sprawą rzuconych rac zapalił się stojący obok pociąg towarowy. Od niego ogniem zajął się wagon z kibicami. Ewakuowano ponad tysiąc osób. P K P Intercity informuje, że sprawę bada komisja kolejowa. Zniszczeniu uległy dwa wagony. Na szczęście nikt nie ucierpiał.
Niskie temperatury sprawiają, że wiele osób szuka schronienia w miejscach do tego nieprzeznaczonych. Bezdomni zajmują pustostany, ogródki działkowe, klatki schodowe. Na szczęście mundurowi nie pozostają obojętni na los osób potrzebujących pomocy, szczególnie tych narażonych na zamarznięcie. Policjanci z całej Polski w czasie różnych interwencji i kontroli miejsc, gdzie przebywają bezdomni, informują ich o możliwości skorzystania z różnego rodzaju noclegowni. My również nie bądźmy obojętni, gdy zobaczymy coś niepokojącego. Dzwońmy na numer sto dwanaście.
To, co pokażemy za chwilę w Plusie, może zapierać dech w piersiach, bo zamek osadzony na chmurach to jest dopiero widok. Sprawdzimy także, co widać przez pośmiertną maskę faraona. W tle czai się tajemnica. Poznajmy ją razem.
osiemdziesięcioośmioletni Grek udowodnił, że wiek nie jest żadną przeszkodą w zdobywaniu medali. Z nowym rekordem ukończył maraton w Atenach na dystansie ponad czterdziestu kilometrów. Sydney w Australii opanowany przez adrenalinę. Wszystko przez widowiskowe mistrzostwa w skokach do wody z klifu. Po trofeum sięgnął Brytyjczyk i niepokonana wśród kobiet Australijka. Stromy klif na Hawajach nie jest bezpiecznym miejscem dla zwierząt. Przekonało się o tym małe koźlątko, które na kilka dni utknęło na zboczu. Na szczęście na horyzoncie pojawiła się pomocna dłoń.
Jak nie całą, to chociaż jedną ściankę. Kto z nas nie trzymał w dłoni kostki Rubika i nie głowił się nad jej prawidłowym ułożeniem? To zabawka ponadczasowa, która króluje wśród młodzieży już od pół wieku. Ale żeby prawidłowo ruszyć jej klockami, to najpierw trzeba dobrze ruszyć głową.
Już od pięćdziesięciu lat kostka Rubika uczy i bawi. Nie jest to jednak zwykła zabawka, wynalazca mówi wprost.
The cube is a tool for thinking, using our capacity of our mind of thinking, problem solving, understanding situations, understanding space, movement in space, and so on and so forth.
Kostka jest narzędziem do myślenia, używa zdolności naszego umysłu do myślenia, rozwiązywania problemów, rozumienia sytuacji, rozumienia przestrzeni, ruchu w przestrzeni i tak dalej, i tak dalej. A w międzyczasie używamy naszych rąk. Istnieje bardzo silne połączenie między umysłem a palcami.
And in the meantime, we are using our hands. There is a very
Według matematyków wystarczy tylko dwadzieścia ruchów, aby z jakiegokolwiek położenia doprowadzić kostkę Rubika do stanu sześciu jednokolorowych ścian. Ale to nie o liczbę ruchów chodzi, a o czas. Obecny światowy rekord w rozwiązywaniu losowo pomieszanej kostki wynosi nieco ponad trzy sekundy i należy do Maxa Parka. A ile jest możliwych ułożeń kostki Rubika? Według wyliczeń czterdzieści trzy tryliony dwieście pięćdziesiąt dwa biliardy trzy biliony dwieście siedemdziesiąt cztery miliardy czterysta osiemdziesiąt dziewięć milionów osiemset pięćdziesiąt sześć tysięcy. Samo ułożenie kostki wydaje się być dużo łatwiejsze niż wymówienie tej zawrotnej liczby, a więc do dzieła. Biegać każdy może. Trudno nie wierzyć w takie słowa, gdy padają one z ust osiemdziesięcioośmioletniego biegacza, który właśnie ukończył swój dwunasty maraton i to nie byle jaki, a ten prawdziwy, ateński, w sześć i pół godziny.
Każdy, kto mnie widzi, nie wierzy, że mam tyle lat i że biegnę maraton. Nie wierzą w to, a ja mówię, dlaczego mi nie wierzysz, skoro wszyscy możemy to zrobić? Ty też możesz biegać, może mniej, ale możesz, dopóki chcesz.
Leciwy maratończyk biega, bo lubi, a w wyborze swojej dosyć wymagającej pasji pomógł mu jego syn, ultramaratończyk, który zainspirował go do podjęcia wyzwania. Inspiracja przyszła jednak dość późno, bo staruszek rozpoczął swoją sportową przygodę dopiero w wieku siedemdziesięciu trzech lat. Jednak grecki biegacz szybko nadrabia i codziennie udowadnia, że wiek to tylko liczba, a do osiągnięcia celu potrzebna jest wyjątkowa determinacja.
Pośmiertna maska faraona Tutanchamona to jeden z najsłynniejszych artefaktów starożytności. Nic dziwnego, że przyciąga do Muzeum Egipskiego w Kairze miliony odwiedzających. A ciekawskich może być jeszcze więcej, bo badania brytyjskich naukowców rzucają nowe światło na historię maski.
Na podstawie analiz maski badacze z Uniwersytetu w Yorku twierdzą, że pośmiertnej maski nie wykonano specjalnie dla Tutanchamona, a dla innego członka królewskiej rodziny. Tą osobą mogła być królowa Nefretiti. Ich uwagę przykuł pewien szczegół maski, a konkretnie przekłute uszy. Na podstawie dotychczasowych odkryć archeologicznych panuje zgoda, że spośród monarchów starożytnego Egiptu przekłute uszy posiadały jedynie pośmiertne maski kobiet i dzieci. Prawdopodobnie maska zawierała podobiznę kobiety, a później została zmodyfikowana tak, by przypominała twarz Tutanchamona. Z tej perspektywy nawet go nie widać, ale ono tam jest i czeka na pomoc od czterech dni. Małe koźlątko znalazło się w opłakanej sytuacji. Zwierzę utknęło na zboczu klifu na Hawajach i choć właśnie na pomoc człowieka biała kuska czekała tyle czasu, gdy na horyzoncie pojawił się ratunek, nie dawała za wygraną i cały czas pięła się ku górze, utrudniając akcję. Gdy kuska zdobyła już swoje górskie szczyty i dała się złapać w pomocne ręce, otrzymała wdzięczne imię Bala, a później cała i zdrowa trafiła tam, gdzie jej miejsce, na zieloną, spokojną polanę. To co prawda już nie zielona polana, ale przyznacie Państwo, że ten widok zapiera dech w piersiach. Średniowieczny zamek Old Königsberg przez to, że położony jest na wysokim francuskim wzgórzu, otoczony przez mgłę, sprawia wrażenie, jakby unosił się ponad chmurami. Jak widać, mgła nie jest taka zła, bo choć znacząco utrudnia życie kierowcom, potrafi stworzyć coś tak pięknego. Niestety nawet bujanie w obłokach nie zastąpi tego nieziemskiego widoku, które zobaczyć mogło tylko oko drona.
A u nas najbliższe dni zapowiadają się pochmurnie i deszczowo, ale jest szansa, że pod koniec tygodnia sytuacja się poprawi i przebije się do nas słońce. W środę nad Polską będzie pochmurno, niemal w całym kraju pojawią się opady deszczu. Temperatury od zera do siedmiu stopni. W czwartek na Pomorzu pojawią się przejaśnienia, tam także najcieplej, do ośmiu stopni. Jednak w większości regionów nadal utrzymywać się będą opady deszczu i duże zachmurzenie. W piątek w całej Polsce wreszcie większe przejaśnienia. Zrobi się cieplej do sześciu do ośmiu stopni. Niewielkie opady deszczu wystąpią tylko na południu. Ciśnienie stabilne. Polscy piłkarze ręczni rehabilitu- rehabilitują się za wpadkę w premierowym meczu eliminacji Mistrzostw Europy. Po remisie z Izraelem biało-czerwoni odzyskali wigor. Ograli Rumunię i wskoczyli na drugie miejsce w grupie.
Pierwsza połowa to koncert naszych szczypiornistów, którzy schodzili do szatni z siedmiobramkową przewagą. Wydawało się więc, że tylko kataklizm mógłby odebrać im zwycięstwo. Cóż, okazało się, że rumuński huragan o włos ominął zszokowanych Polaków. Ostatecznie nasza kadra wytrzymała ciśnienie i wygrała dwadzieścia osiem do dwudziestu siedmiu, choć drżała o wynik do ostatnich sekund. Zwycięzców się jednak nie sądzi. O awansie zdecydują marcowe mecze z liderem grupy Portugalią.
Od tych obrazków może zakręcić się w głowie. Dla uczestników to jednak chleb powszedni. W ostatnich zawodach z serii Red Bull Cliff Diving po zwycięstwo w klasyfikacji generalnej sięgnęli Aidan Heslop i Rhiannan Iffland. Brytyjczyk musiał walczyć do samego końca, zdobywając trofeum dopiero podczas zmagań w Australii. Reprezentantka gospodarzy natomiast była już pewna triumfu, ale nie przeszkodziło jej to w zdominowaniu tej spektakularnej rywalizacji. W dwa tysiące dziewiątym roku w R P A ustanowiono rekord świata liczby surferów płynących na tej samej fali. Było ich aż stu dziesięciu. Wczoraj tę barierę spróbowali przekroczyć surferzy z Brazylii. Nie byli to jednak zwykli, jak na tę aktywność uczestnicy. Każdy z miłośników fal miał bowiem ponad pięćdziesiąt lat. Ostatecznie amatorom i emerytowanym zawodowcom zabrakło do magicznej bariery trzynastu surferów, ale koniec końców liczyło się coś innego.
Wiele z tych osób zmagało się z samotnością i problemami osobistymi. Uczestnicy zdobyli jednak nowych przyjaciół i odkryli nowe hobby, co sprawiło, że ich problemy zeszły na drugi plan.
Mimo że rekord nie został pobity, organizatorzy nie zamierzają się poddawać i w przyszłości podejmą kolejną próbę.
Jak świętować to tylko z Republiką. Jeszcze dziś o dwudziestej drugiej piętnaście zapraszamy na specjalny koncert. Wiele dróg, jedna niepodległość. Jedna z tych dróg prowadzi do Lublina, gdzie w nocy z szóstego na siódmego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku zawiązał się pierwszy wolny rząd Ignacego Daszyńskiego.
Spóźniłem się. No, Wiktorio, moja Wiktorio. O, Wiktorio.
Zielone sady płynące miodem.
Świecie nasz, daj nam siłę krzyku, śpiewu tłumu. Świecie nasz, daj nam wiele jasnych dni. Świecie nasz, daj nam w jasnym dniu oczekiwanie. Świecie nasz, daj ugasić ogień zły. Świecie nasz.
Wiele dróg, jedna niepodległość. Warto nie tylko koncert włączyć, ale i gromko śpiewać przed telewizorem. Wszak, jak mawiał sam marszałek Józef Piłsudski, jedynie czyn ma znaczenie. Najlepsze chęci pozostają bez skutku, o ile nie pociągają za sobą następstw praktycznych. Proszę się zatem w śpiewie nie ograniczać. Dla niepodległej wszystko. Program dzisiaj zresztą do sprawy podchodzi podobnie. On też rzuci na szale wszystko, co najlepsze.
Kluby Gazety Polskiej na Marszu Niepodległości. Prowokacje przed pomnikiem smoleńskim. Biznesy wojewódzkiego z Palikotem.
Dzisiaj zapraszam o dziewiętnastej, a my przypominamy raz jeszcze o koncercie Wiele dróg, jedna niepodległość, początek o dwudziestej drugiej piętnaście, oczywiście w Republice. Niech żyje Polska. I zapraszamy także na program Ewa Bugała, Wszystko jasne. Kto będzie dzisiaj gościem, odpowiada sama Ewa. Cześć, Ewo.